Gazu żywieniowego.
Teraz mam około 30 krów w doju. Gdzieś tam może planuję coś powiększyć. Ograniczają gdzieś tam mnie brak pola, że tak powiem. Dlatego mamy słabe ziemię gdzieś tam. I dlatego te krowy, dlatego trzymamy krowy. Nie inwestujemy gdzieś tam w produkcję roślinną, czy jakąś tam hodowlę trzody, bo i tego zboża mało. No i klasy gleby pozwalają nam na dobre przygotowanie kiszonki z kukurydzy, bo kukurydza fajnie rośnie na tych słabszych glebach i klimat jest dobry, to gdzieś tam są, można dużo, dużo skorzystać z dofinansowań unijnych, można spróbować pokusić się gdzieś, jakieś programy rozwojowe, dość fajna agencja proponuje, chociaż te ceny maszyn windują w górę, no ale jakoś każdy gdzieś tam próbuje coś zakupić, wymienić, zmodernizować, zainwestować.
Mamy 370 krów mlecznych, młodzież żeńską, cały czas sprzedajemy jałówki, gospodarujemy na 1000 hektarów. Oprócz hodowli bydła posiadamy też trzodę chlewną. Rynek mleka teraz jest dosyć w ostatnim czasie stabilny. Poza tymi niepewnościami związanymi z wykrytymi ogniskami chorób, z pryszczycą, z chorobą niebieskiego języka, no jest ta ciągle niepewność, co może tam przynieść kolejny miesiąc. Stanowi to takie zagrożenie, że taka niepewność, czy to się nie zmieni w najbliższym czasie, czy gdzieś nie zostanie zatrzymany obrót zwierzętami. W tej chwili jest bardzo duże zapotrzebowanie na jałówki cielne, na pierwiastki. Zapytania są z wielu gospodarstw, mniejszych, większych. Cena mleka teraz jest dosyć atrakcyjna i no to też sprawia, że każdy stabilizuje tą hodowlę, chce rozwijać. No ale jakieś zagrożenia są, ceny żywca teraz też są takie, które sprzyjają wymianie zwierząt, selekcji. Te wysokie ceny sprawiają, że hodowcy myślą nad zastąpieniem starszych krów czy takich o słabszej wydajności. No jest teraz taka okazja, żeby sobie zrobić taką selekcję i pomóc sobie w pracy hodowlanej. Te konferencje zawsze pomagają sobie troszkę odświeżyć wiedzę. Zawsze firma Blatin gdzieś poszerza też swoje horyzonty, rozwija się, szukają też aktualnych tematów, z którymi się borykają hodowcy, czy tematów, w których można coś poprawić, w których są jeszcze jakieś Możliwości na rozwój. To jest zawsze taka konferencja pozwala też się spotkać tutaj z innymi hodowcami z regionu, czy z województwa, czy z sąsiednich województw. Także to zawsze jest taki fajny moment, gdzie można się na chwilę oderwać od pracy i przypomnieć sobie coś, czegoś się nowego nauczyć, na coś innego zwrócić uwagę może czasem.
Nasze gospodarstwo liczy około 1200 sztuk bydła, w tym 500 krów, 440 średnio krów dojnych. Wydajność średnia 37-38 litrów od sztuki.
Proszę powiedzieć, czy na mleku obecnie można zarobić?
Powiem, że tak. Koszty nie powiem, bo koszty produkcji dalej wysokie, aczkolwiek jeżeli zdrowotność stada, co u nas udało się uzyskać fajny poziom zdrowotności stada, czyli nie leczymy, a przeciwdziałamy, jest ok, to można zarobić. W przeciągu ostatniego roku, bym powiedziała, te koszty są uzyskane, przychody są fajne. No i też trzeba pamiętać o zachowaniu odpowiednich parametrów mleka, czyli tłuszcz i białko. My na chwilę obecną też zmieniliśmy odbiorcę naszego mleka, także jesteśmy zadowoleni. Warto inwestować. Powiem szczerze, my mamy troszeczkę ograniczenia odgórne, bo mamy jeszcze kogoś nad sobą, trzeba się o wszystko zapytać, ale warto i warto się też rozwijać w dziedzinie produkcji. Przeszkody do pokonania, no sprawy polityczne troszeczkę nam też przeszkadzają, no bo aby sprzedać nasze mleko też trzeba, <laughs> mamy pewne ograniczenie w ostatnim czasie, aczkolwiek myślę, że będzie dobrze cały czas. Bardzo lubię uczestniczyć i zazwyczaj angażuję też moich zootechników, szczególnie młodych, ale też tych, którzy są już ze mną dość długo, pracują w naszej firmie. Jeździmy bardzo często na wszelakiego rodzaju konferencje i szkolenia. A z firmą Blatin też współpracujemy i ja przynajmniej od zawsze i na pewno korzystamy z każdego szkolenia i spotkania wspólnego.
Już 22 raz cyklicznie prowadzimy szkolenie z zakresu utrzymania rentowności żywienia bydła mlecznego na terenie całej Polski. Nasz cykl, jak zwyczaj tradycyjnie zaczynamy na Opolszczyźnie, poprzez kolejny dzień przejeżdżamy całą Polskę, aby spełniać swoją misję i Starać się hodowcom bydła mlecznego w Polsce przekazywać jak najświeższe informacje, jak najwięcej pomocy, wskazaniem, aby bydło mleczne i ta cała branża w Polsce cały czas była w bardzo dobrej kondycji. Aktualnie, mimo bardzo dobrej rentowności, bo ceny mleka są naprawdę dobre i rentowność w stosunku do pasz, te widełki są bardzo dobre, trzeba powiedzieć, że cały czas mamy coś do poprawiania. W tym roku wybraliśmy wspólnie z prowadzącymi tematykę chorób metabolicznych w okresie okołoporodowym, a szczególnie poporodowym okresie, jak również problem z mykotoksynami, które w tamtym roku 24, szczególnie w uprawach kukurydzy na kiszonkę, bardzo mocno dały nam się wznać. Widzimy, jak to wygląda w silosach. Był to suchy rok, tamten nie zanosi się, aby ta wiosna była mokra. Raczej życie pokaże, że będzie to również suchy rok, szczególnie w pierwszej połowie roku. My staramy się hodowcom, którzy tak licznie zawsze przybywają na nasze szkolenia, staramy się przekazać wiedzę od praktyków, nie tylko z teorii, nie tylko z uczelni, ale od tych osób, które aktywnie uczestniczą i prowadzą, doradzają na oborach. Także cieszymy się niezmiernie, że w tym roku zaczynamy znowu bardzo dużą frekwencją na Opolszczyźnie.
Podczas mojego dzisiejszego wystąpienia na naszej konferencji poruszyłem bardzo ważny aspekt hodowli, jakim jest prawidłowy odchów cieląt i przedstawiłem najnowsze rozwiązania naszej firmy w tym zakresie. Olbrzymi wpływ na przyszłą wydajność mleczną ma prawidłowe postępowanie z cielętami. Udowodnione jest to, że kształtowanie wydajności i wysokie przyrosty cieląt są ze sobą bardzo powiązane. W naszej firmie posiadamy szeroki asortyment rozwiązań żywieniowych, które mają za zadanie to ułatwić. Jednym z nich jest rozwiązanie suchego TMR-u, do czego bardzo gorąco klientów namawiam, aby produkować go we własnym zakresie, we własnym gospodarstwie, wykorzystując swoje komponenty.
W jaki sposób jeszcze staracie się pomagać hodowcom?
Przede wszystkim są to wizyty w gospodarstwach. Doradztwo, jeśli chodzi o układanie receptur i dawek żywieniowych, wsparcie w doborze odpowiednich produktów i bieżący monitoring stada w różnych aspektach.
Mam przyjemność uczestniczyć w każdym z tych 22 wydarzeń.
A jaka jest sytuacja? Czy na mleku obecnie da się zarobić?
No, wbrew temu, co się słyszy popularnie w mediach o bardzo złej sytuacji w rolnictwie i tak dalej, w tej chwili opłacalność produkcji mleka, liczona w stosunku do pewnej jednostki objętości produkcji mleka, jest najwyższa w naszym kraju, w całym świecie. Polska jest najlepiej zarabiającym krajem na mleku. W Polsce produkuje się o 30% mleka więcej, aniżeli Polska potrzebuje. W związku z tym musimy wysyłać. Wszelkiego rodzaju problemy z wysyłaniem na przykład na Ukrainę, bo niektórzy mają może i uzasadnione pretensje do napływu niektórych roślin z pasz, czy zboża, czy rzepaku z Ukrainy, no ale musimy pamiętać również, jak wiele produktów mleczarskich wysyłamy na Ukrainę. Żeby tego nie zepsuć, zarabiamy w tej chwili bardzo dobrze na mleku, mleczarnie dobrze płacą hodowcom, hodowcy coraz lepiej produkują, coraz bardziej interesują się nie tylko, żeby więcej zarobić, ale efektywniej wyprodukować. Myślę, że frekwencja na spotkaniach firmy Blatin w jakimś stopniu też i wynika z tego, że ludzie chcą się dowiedzieć o nowościach, żeby jeszcze lepiej produkować i jeszcze bardziej opłacalnie.
A co można zrobić, żeby poprawić jeszcze? Czy są jakieś przeszkody w ogóle?
Nasz kraj jest bardzo deficytowy, jeżeli chodzi o wodę. Nie ma możliwości produkcji pasz, kiedy nie ma wody, więc to jest olbrzymie ograniczenie. Drugim ograniczeniem jest brak ludzi do pracy. Produkcja mleka jest bardzo wymagającą produkcją, zaawansowaną technologicznie, ale wymagającą jeszcze bardzo dużej ilości pracy ludzkiej, ciężkiej pracy, w której nie ma świąt, w której nie ma weekendów. W efekcie zdobycie wartościowego pracownika, który byłby tym, który doi zwierzęta, który obsługuje zwierzęta, jest bardzo w tej chwili trudne i to widzę jako jedną z wielkich ograniczeń, czyli woda i brak ludzi. Natomiast nie widzę ograniczeń w tym, że nie ma popytu na mleko. Nie widzę ograniczeń w tym, że nie umiemy czegoś robić. Nie. Umiemy i to coraz lepiej, ale zawsze jest możliwość poprawy.